Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Demontaż bez nagrywania demontowania. Na razie macie luk na biurko, bo zaraz tylko jak się odwrócę, zobaczycie, co demontujemy w dzisiejszym odcinku. Więc trzy, dwa, jeden. Zobaczcie, dzisiaj demontujemy tego potwora wielkiego. No zobaczcie, on mi zajmuje naprawdę bardzo dużo miejsca, więc on leci w pierwszej kolejności. Eee, tutaj macie cenzurę trochę za nim, bo oczywiście dalej jest kosz na rzeczy do demontażu. Widzicie, ile kadru zajmuje cały ten jeździk. Jest on cały na demontaż, nie działa. Leżał u kogoś w piwnicy, więc będzie dużo przełączników, dużo kabli. Zakładam, że będzie też drobny silnik, bo tutaj te koła oczywiście są napędzane. Jak otworzę, to się dowiem, więc rozkręcam i patrzymy, co jest w środku, bo naprawdę zajmuje tyle miejsca, że nie ma co zwlekać, bo nawet ciężko tutaj przechodzić. No i cóż, rozpadł się na pół wreszcie, wreszcie, bo oczywiście młot w ruch, bo niektóre śruby zapieczone, niektóre tak głęboko w tym plastiku, że nie mam takiego długiego śrubokręta akurat przy sobie, więc tam gdzie nie śrubokrętem, tam młotem. No i teraz dobiła mnie jedna y, śruba ukryta pod naklejką. No i mamy oczywiście troszeczkę kabelków, kupa plastiku, akumulator, no i jest ten drobny silniczek właśnie, który napędza. To, co nam zostało z tego jeździka, to tutaj będzie włącznik, znaczy włącznik, przełącznik. E, oczywiście przełącznik odzyskuję i sobie zostawiam. Tu będzie oczywiście trochę miedzi z silnika, trochę jeszcze więcej śrubek. Tutaj w kierownicy też kabel i przyciski, tu jeden włącznik, tu jeden przełącznik, też odzyskujemy. No i tutaj w środku jakieś pewnie kabelki, no bo tu były baterie i też jakieś tutaj guziczki. Więc demontuję i zaraz się widzimy, no chyba już na podsumowaniu. No i tak się prezentuje podsumowanie tego jeździka, bez ważenia, bo nie ma właściwie co ważyć. Trochę mosiądzu z przewagą pobiału, trochę żółtego, ale to garstka. Jest trochę miedzi. Tą małą ilość nadrabia wirnik, w którym jest, w którym był drut, nie włoski, linka wokół wirnika, tylko malowana, więc i tak miedź miks. Tam jakieś podkładki, kon, ten komutator rozbity, no drobnica. Tu jakieś złączki, które potem zdemontuję. Płytki, tu z tyłu w sumie nic nie ma. Tutaj ta płytka z włącznikami.
Na kolejnej jeden układ scalony, mamy diodę, może się przydać. Zostawiam sobie ten włącznik, bo jest on sprawny i mały, kompaktowy, na pewno się gdzieś przyda. Włączników ja raczej nie rozbieram, chyba że są uszkodzone. Tak jak na przykład tutaj rozebrałem je właśnie jeden uszkodzony włącznik był pęknięty po prostu i mamy tutaj posrebrzane styki, ja zbieram. Taki większy przełącznik, bo to nie jest włącznik, to jest przełącznik. Sobie zostawiam sześć nóżek, jak ktoś chce, to jak się wyostrzy, to tutaj macie te wszystkie parametry. Ten poprzedni włączniczek na dziesięć amperów. No i jeszcze zostały trzy bateryjki. Te dwie totalnie zerowane. Ta jest wylana. O, tu widać, ta jest wylana, ale ta jest cynkowa. Ja cynkowe zbieram, więc mamy baterię cynkową, dwie stalowe. One lecą do baterii, to leci do cynku. No i takie podsumowanie, bez ważenia, bo widzicie sami, nie ma co ważyć, to są gramy. Czy się opłaca? Jak macie za darmo, to ja mówię zawsze za darmo, zawsze warto. <laughs> A jeżeli mielibyście to kupić, no to raczej nie. Myślę, że tutaj podsumowanie nie przekracza kilku złotych. Ja wam dziękuję za oglądanie tego krótkiego odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli wam się spodobał, i subskrypcji, jeśli chcecie widzieć kolejne odcinki. Ja się z wami żegnam. Na razie i do zobaczenia w kolejnych demontażach.